Przez trzy tygodnie na naszej antenie przedstawiliśmy historię dziesięciu bohaterów akcji. Poznaliśmy ich marzenia, zobaczyliśmy również, jak walczą o swoją samodzielność. Gala była również okazją do poznania ich osobiście. Bez środków na rehabilitację ciężko będzie im wrócić do normalnego życia.
Każda złotówka jest ważna dla naszych podopiecznych, bo to jest dla nich droga do samodzielności, normalnego życia.
Jest to również długa i ciężka droga dla rodziców podopiecznych. Często nie stać ich na rehabilitację i kosztowne leczenie dzieci, a każda rodzina ma inne potrzeby.
Nasze dzieci wszystkie potrzebują rehabilitacji, a to jest niestety bardzo kosztowne. Dlatego jesteśmy wdzięczni, że coś takiego było.
Na rehabilitację i na fotelik, który zbieramy. A koszt fotelika to trzy tysiące sześćset złotych.
Gala była transmitowana na żywo w telewizji Asta dla ponad pół miliona widzów. Na naszej antenie będą przedstawiane kolejne materiały z podopiecznymi Fundacji Słoneczko.
Wiemy, że jeden procent podatku można odpisywać. My chcieliśmy pokazać te dzieci, te, te osoby potrzebujące, które warto również wesprzeć, pokazać ich historię, ich dramaty i przekonać widzów, że warto jeden procent przekazać właśnie na nich.
Gala Mały Procent Duża Sprawa to również taniec z V I P-ami. W wydarzeniu tanecznym udział wzięli wieloletnia kapitan kobiecej drużyny siatkarskiej z Piły Agnieszka Kosmatka, strongman Grzegorz Peksa oraz radny powiatu pilskiego Krzysztof Pabich. Podczas treningów musieli się również zmierzyć z własnymi słabościami.
Myślałem, czy czasami nie zrezygnować, no ale mówię nie, no podopieczni Słoneczka mają jeszcze gorzej te osoby, yy, więc ja wziąłem się w garść i mówię nie, no muszę, muszę dać siebie wszystko.
Podczas gali wystąpił zespół Na Górze. Na scenie Teatru Miejskiego w Pile zaprezentowali się również podopieczni Fundacji Słoneczko. Taneczne show przygotowali tancerze ze studia tańca Bizon. Na gali można było również zakupić ciasto przygotowane przez rodziców podopiecznych fundacji. Wciąż mogą Państwo przekazać swój jeden procent na podopiecznych Fundacji Słoneczko. Ten mały gest może być ich szansą na lepsze jutro.